I czas użytkowania, czy właśnie stabilność albo niestabilność filmu łzowego. Tak naprawdę wszystkie odpowiedzi malowe C T, wszystkie barwienia, które Państwo wie, przekażą z nas całą błoną śluzową, z całym układem śluzowym zawartym w nosie, w układzie pokarmowym. Ale wróćmy do... Jestem praktykowym specjalistą chorób oczu i dwadzieścia lat i wiadomo, za zapotrzebowanie dla tych rzeczy dawno.
Właśnie wysłuchaliśmy Pani wystąpienia na konferencji Optometria dwa tysiące osiemnaście. Wiele objawów powinno nas niepokoić. Które objawy pojawiające się w okolicy oka powinny nas martwić? Gdzie się zaczyna ta alergia?
Najczęstszym takim objawem, który zwraca naszą uwagę, takim najpowszechniejszym jest czerwone oko, po prostu czerwone oko. Ale tu jest moment taki, który musimy zareagować. Jeżeli dobrze widzimy, jeżeli to jest czerwone oko, ale nie ma spadku ostrości wzroku, zasłaniamy sobie jedno, drugie oko, widzimy dobrze, no to myślimy dalej, co to może być. Jeżeli to jest ostry stan, nagle się pojawił, to rzadziej jest to suche oko, bo suche oko jest stanem przewlekłym. Zaburzenia powierzchni oka najczęściej sprawiają, że oko jest właśnie czerwone, przewlekły dyskomfort.
Mhm.
To jest coś, co cywilizacja spowodowała, nasze leki, które zażywamy ogólnie, leki miejscowe, sposoby też korekcji życia. No jest wiele, środowisko, klimatyzacja, jest wiele czynników ryzyka, które powodują, że mamy wszyscy właściwie zaburzenia powierzchni oka.
No właśnie.
To jest jedna działka. A jeżeli coś pojawia się nagle, a jeszcze morze swędzi, to absolutnie myślimy o alergii. Alergie oczywiście nie zawsze są ostre. Mamy dużo alergii przewlekłych. Nie tylko teraz mamy sezon na e, alergie, takie ostre stany związane z alergiami, ale alergia typowo, aczkolwiek no, w medycynie jak w kinie wszystko możliwe, alergia poza czerwonym okiem swędzi i raczej nie ma spadku ostrości wzroku.
Mhm.
Jeżeli jest spadek ostrości wzroku, to raczej coś się dzieje z rogówką i wtedy natychmiast konsultacja okulistyczna, a jeżeli mamy wydzielinę jakąś tam śluzowo-ropną, to też już musimy myśleć o tym zieloną, to wtedy myślimy o tym, że to jednak albo się zdarzyło nadkażenie bakteryjne tej naszej sytuacji alergicznej, albo po prostu mamy infekcję bakteryjną.
Mhm. Ale zdarza się, że czasami nie doceniamy objawów, prawda? I mimo, że nas swędzi, mamy czerwone oko, to myślimy sobie, a przejdzie.
No tak to jest jak z katarem, leczony, nieleczony przejdzie, ale też czasami te pierwsze dni, pierwsze godziny mogą stać się krytyczne, bo rogówka jest naszym najważniejszym elementem optycznym. To właśnie dzięki temu, że film łzowy pokrywa rogówkę, my widzimy, widzimy mózgiem, ale tutaj przekazuje nam całą tą informację optyczną. Jeżeli cokolwiek się wydarzy i nawet się wyleczy, ale jeżeli to dotyczy centrum rogówki, osi widzenia, I jeżeli coś jest głębiej, to może wyleczyć się z blizną. Więc raczej nie czekajmy, bo jest to naj-, najważniejszy nasz zmysł. Więc tutaj naprawdę każdy element, każdy, każdy, każdy drobny element, nie tylko centralnej rogówce, ale i obwodowej, może spowodować, że będziemy mieć stały dyskomfort, stałe problemy, nawracanie na przykład zapaleń albo powikłania związane z użytkowaniem chociażby soczewek kontaktowych. Jeżeli przegapimy moment powikłań, a powikłań jest całe szczęście bardzo mało, bo to jest to najbardziej fizjologiczna i bezpieczna metoda, ale właśnie myślmy o tym, że jeżeli pojawi się dyskomfort, to reagujmy na niego. To załatwia lekarz okulista. Tylko pamiętajmy o jednej rzeczy. Błona śluzowa, która jest, wyściela jamę nosową, czy cały układ oddechowy, pokarmowy i e, gałkę oczną, spojówkę gałkową, powiekową, to jest wszystko jeden narząd połączony. Więc nie jest, nie ma takiej możliwości, żeby alergeny, jeżeli są, to e, ograniczały się tylko do jednego narządu. Zwykle właśnie dotyczą i układu wzrokowego, i układu pokarmowego, i układu oddechowego, więc musimy działać na wszystkich tych polach. Eliminacja alergenów, bo bardzo duża ekspozycja jest w narządzie wzroku, w spojówce, powoduje to, że mamy mniej powikłań na przykład astmatycznych, więc alergeny musimy wypłukiwać bardzo często. Ten okulistyczny element w każdej alergii jest bardzo ważny. Myjemy często twarz, głowę, oczy, stosujemy zimne, zimne środki do płukania worka spojówkowego, żadnych rumianków, żadnych świetlików, żadnych herbatek, bo to są bardzo silne alergeny. Wypłukujemy alergeny jak najczęściej, też krople nawilżające rzadkie stosujemy, żeby zmniejszyć ekspozycję na alergeny i powikłania alergiczne z innych narządów i wtedy właśnie już ta współpraca z alergologiem musi być i pojawia się.
Czyli na pierwszym miejscu higiena.
Jeżeli wprowadzimy w nasze codzienne życie, zwłaszcza rano, wyczyszczenie brzegu powieki, to zdecydowanie mniej mamy zaburzeń powierzchni oka, czyli mniej alergii.
Bardzo dziękuję.
Polecam się i dziękuję również.